Bojówkarze przerywali msze święte. To wywołało spontaniczną mobilizację obrońców życia, którzy chronią świątynię. A ogromną widownię zgromadziły pokazane przez Telewizję Polską filmy pokazujące kulisy działania przemysłu aborcyjnego, Nieplanowane oraz Każde życie jest cudem. Obejrzało w Telewizji Polskiej łącznie cztery miliony osób. Krzysztof Nowina-Konopka.
W obliczu ataku radykalnej lewicy na kościoły z apelem o ich obronę zwraca się windsurferka, medalistka olimpijska Zofia Klepacka.
Ataki na wiernych, przepychanki. Pozostaje modlitwa, ale też wydaje mi się, że nie możemy być bierni.
To komentarz sprzed kościoła Świętego Krzyża na krakowskim Przedmieściu, przed którym wczoraj demonstrowały agresywne grupy aktywistów. Wulgarne hasła wybrzmiały wczoraj w wielu kościołach, także w Krakowie, przed oknem papieskim przy Franciszkańskiej. W Poznaniu stojący w pobliżu katedry pomnik świętego Jana Pawła drugiego został zdewastowany.
Cywilizacja życia, której był on wyrazicielem, ściera się na naszych oczach z cywilizacją śmierci. To są tylko tego przejawy.
Agresorzy wcale nie kryją, że ich walka o możliwość zabijania dzieci nienarodzonych to element wojny.
Przygotujcie się, bo to już tutaj nie są żarty, to jest wojna.
Wojny, w której pierwszym przeciwnikiem jest Kościół.
Szanowni wierni, macie dzisiaj niesamowitą okazję powiedzieć swoim panom, biskupom, pasterzom, księżom, żeby wypali.
Pod tym hasłem lewicowi aktywiści zaatakowali katedry w Warszawie, Legnicy, Poznaniu. Tam proboszcz musiał przerwać nabożeństwo. To sytuacja jeszcze niedawno w Polsce nie do pomyślenia.
Nie tylko chodzi przecież o Kościół czy o księży, o duchowieństwo, bo skoro zakłóca się mszę świętą, to już chodzi o samą religię, więc nie możemy tutaj mówić tylko o klerykalizmie czy antykatolicyzmie, ale wprost o chrystofobii.
Dowody tego widać na zdewastowanych fasadach kościołów, parafialnych bramach i pomnikach. Skrajnie lewicowi aktywiści zdewastowali w Poznaniu blisko stuletni pomnik piętnastego Pułku Ułanów. Po raz pierwszy został zniszczony przez Niemców we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku.
Jest to raczej jakiś totalny protest przeciwko fundamentom naszej cywilizacji. Protest, który przebiega także w tej chwili w Stanach Zjednoczonych z nieco innych przyczyn, ale według niemal identycznego scenariusza.
W ten scenariusz coraz bardziej i coraz brutalniej wpisują się młodzi, a nawet bardzo młodzi ludzie. W Szczecinku nastoletnie dziewczęta mało nie zlinczowały księdza.
Mogę coś...
Wulgarne hasła były odpowiedzią na argumenty.
Moja matka leży w hospicjum, osiemdziesiąt osiem lat. Ja się opiekuję ojcem, który ma osiemdziesiąt siedem lat. Mam ich zabić? Mam ich zabić? Nie mogę!
I tak samo z dziećmi.
Przekleństwa i przerwane przez grupę nastolatek nabożeństwo to z kolei sytuacja w jednej z parafii w Szczecinie.
Wypierda na mszę.
W obronie wiary i Kościoła.
Milcząca do tej pory większość budzi się. Młodzi ludzie w Łodzi zablokowali aktywistom dostęp do katedry. Podobnie w Lublinie. Odpowiedź na modlitwę wszędzie ta sama.
Wypierda.
Przed agresorami kościołów bronić ma powstająca właśnie Straż Narodowa.
Jest potrzeba, żeby wierni podjęli to działanie, dlatego że widać ewidentnie, że środowiska lewicowe dążą do zmian rewolucyjnych, takie jakie przeprowadzili w, na zachodzie Europy. To jest neobolszewia, która chce zniszczyć wszystko to, co tradycyjne.
Do ataków na kościoły zachęca część polityków opozycji.
Te protesty są częściowo wcześniej zorganizowane, a częściowo spontaniczne. To znaczy jest pewna grupa inicjatywna, do której się spontanicznie przyłączają poszczególni ludzie.
Opozycja liczy na potępiającą Polskę rezolucję Parlamentu Europejskiego. Francuski minister do spraw europejskich proponuje wpisanie prawa do zabijania dzieci nienarodzonych do prawa unijnego, choć ta kwestia jest zagwarantowana traktatami do wyłącznej decyzji państw członkowskich. Krzysztof Nowina-Konopka, Wiadomości.
Teraz